Wraca sprawa Jaroszewiczów, ale nie za sprawą trzeciego wydania tej mojej książki. Ona w zasadzie tak powróciła, błysnęła. Media podały, że złapano sprawców, dwóch czy trzech. I sprawą zajęła się prokuratura krakowska. Ale nagle, w sposób tajemniczy, po paru tygodniach kompletna cisza. Z mojej perspektywy jest zupełnie jasne, że po pierwsze, od tylu lat po złożeniu w prokuraturze warszawskiej nikt nie zwrócił się do mnie w tej sprawie, a drugie, że obecnie prokuratura przecież mogąc dosyć łatwo sprawdzić, czy któryś z tych trzech osobników był w Stanach Zjednoczonych w okresie, który jest opisany, byłoby dosyć proste ustalenie, czy jest to osoba, z którą się zetknąłem. Ja w tej chwili dochodzę do wniosku, że to może być jedna z tych osób, albo po tym, jak się dowiedziałem, że tak zwany gang karateków operował w szkole milicyjnej, czyli przypuszczalnie składał się też członków milicji, oczywiście mówimy o przed rokiem 89, to byłaby wskazówka, że mord był całkowicie polityczny. Całkowicie polityczny i w tej chwili, kiedy podano tą jedną z pierwszych informacji, że na tle rabunkowym, przeciwko czemu zaprotestował Andrzej Jaroszewicz, syn, prawda, czerwonego premiera, nieżyjącego już, ale z logiką Andrzeja Jaroszewicza musiałem się natychmiast zgodzić. To w żadnym wypadku nie był mord rabunkowy. To musiał być mord polityczny i cały przebieg, opis zdarzeń i tak dalej. Już ja pomijając to moje źródło, ja mówię o stronie zewnętrznej. Strona zewnętrzna, wszystkie rzeczy, które zebrano, dokumenty i tak dalej, wskazują na jedno, że nie był to mord rabunkowy.
Dlatego nie dziwię się, że syn Jaroszewicza tak się rzucił, że to jest niemożliwe. Czyli co jest przypuszczalnie, co się kryje za tym? Jednak skrycie roli Jaruzelskiego przy tym. Wiemy, że Jaruzelski go aresztował natychmiast po wprowadzeniu stanu wojennego. Wiemy, że to była duża animozja i wiemy też, że Jaroszewicz posiadał wiedzę, szczególnie dotyczącą informacji wojskowej. Informacji wojskowej, co jest, którego, jak wiemy, bo IPN już dawno opublikował te rzeczy, że Jaruzelski był przecież członkiem tej informacji. Wielce, więcej niż więcej prawdopodobne był także nim Jaroszewicz. Innymi słowy, to starzy komuniści, którzy mogli i trzymali się przypuszczalnie w szachu w momencie, kiedy nagle pokrywa się uniosła i te rzeczy zaczęły wychodzić na zewnątrz. Czy sprawa znajdzie swój finał? Wydaje mi się mało prawdopodobne. Wydaje mi się, że są jakieś wciąż duże siły, które próbują odsunąć możliwość tego, że Jaruzelski był zleceniodawcą. Nie mogę się przy tym też upierać, dlatego że ja nie mam żadnego dowodu na to, że tak się stało. To są wszystko przesłanki. Na pewno tą wersję, którą przedstawiłem, to jest wersja, to znaczy dwojaka. To jest wersja też, która się pojawiła jako margines książki, ale bardzo ważny margines. To jest historia tamtego okresu komunizmu. I to jest taki element, który tą książkę napędza obok tego głównego wątku, który jest takim wątkiem kryminalnym sensu stricto. Ale przecież nawet pogrzeb, który tam opisałem z obecnością Gierka, ja w tej chwili już nie pamiętam, czy Urbana na pewno, nie wiem, czy Passenta i tak dalej, to nawet ten opis i przemówienie Kopcia, który był wicepremierem, kto słyszał o Kopciu dzisiaj, bo to wszystko jest już zamazane, o którym mówił nad grobem Jaroszewicza, mówił o państwie prawa, które mamy teraz. A był 92 rok, także możemy się mocno uśmiechnąć. On tutaj broniący tej nowej rzeczywistości i już w nowych butach, zresztą nieprzypadkowo, bo w 93 roku tam ci młodsi odzyskali władzę, bo tak to można powiedzieć.